Hej wszystkim! Witam wszystkich znowu na moim kanale. Dziś już po przycince lekkiej, podmianka wody już była. Muzyczka troszeczkę bardziej weselsza. Moje rybki weselsze po podmiance. Dziś taka króciutka relacja tylko. Doszły neonki, doszły rozbory klinowe. Piasek został wyczyszczony. Podróba małego Heńka, która tu została, jeszcze jest na chwilę obecną trzymana. No i oto taka trawka została dziś posadzona. Co z tego będzie, zobaczymy. Nie mogę chodzić do sklepu zoologicznego, bo zawsze z czymś muszę wyjść. Ale to wszyscy chyba tak mamy. Jakieś jeszcze roślinki pływają, bo wszystkiego nie zdążyłem wyjąć. Tak jak mówiłem, dzisiaj króciutka relacja, więc pomału kończymy. Dwie minutki starczy. Na razie, cześć. Zapraszam wszystkich do komentowania oczywiście. Cześć.